Czytanie bajeczek, drodzy widzowie, czy są jeszcze z nami dzieciaczki jakieś? Dobrze, teraz przeczytam po prostu, żebym troszkę mój głos odpoczął, to teraz przeczytam bajkę tak po prostu, normalnie, tak jakbym czytał na luzie, tak o, no i gitara. To zaczynamy. W tym momencie przeczytam wam bajeczkę Śnieżkę. Pewnego razu podczas srogiej zimy, kiedy padał śnieg, siedziała królowa przy oknie o ramach z czarnego hebanu i szyła. Tak szyjąc i patrząc na śnieg, ukłuła się w palec, aż potoczyły się trzy krople krwi. A ponieważ czerwona krew cudnie wyglądała przy białym śniegu, królowa pomyślała sobie: chciałabym mieć dziecko białe jak ten śnieg, rumiane jak krew i o włosach czarnych jak heban. Wkrótce potem królowa powiła córeczkę białą jak śnieg, rumianą jak krew i o włosach czarnych jak heban. Nazwano ją Śnieżką. Zaraz po urodzeniu dziecka królowa umarła. Po roku król pojął drugą żonę. Była to piękna pani, ale tak dumna i zarozumiała, że chciała być najpiękniejsza. Miała ona cudowne lusterko, w którym się zawsze przeglądała, a przeglądając się pytała: Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy na świecie? A lustereczko odpowiadało: Jo cię hopie, dziołcha, tyś jest królową najpiękniejszą na całym świecie i o na żadnym hasioku familoku żech tako nie widział. Tymczasem Śnieżka stała się coraz piękniejsza, a kiedy skończyła siedem lat, była piękniejsza nawet od królowej. Pewnego razu królowa stanęła przed lustrem i zapytała: Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy na tym świecie? A lustereczko odpowiedziało: Oj, królowo, jo cia nie będę robić w balonu, żech jest piękno jak gwiazda na niebie, ale ta Śnieżka jest tysiąc razy piękniejsza, ty żech już jest staro prukwa i on na ciebie nie chce patrzeć. Przeraziła się królowa i w jednej chwili znienawidziła Śnieżkę. Rozkazała więc myśliwemu wyprowadzić dziewczynkę do lasu i zabić. Ten jednak zlitował się i pozwolił jej uciec. Tymczasem Śnieżka błąkała się po lesie, a dzikie zwierzęta uchodziły jej z drogi. Wtem ujrzała maleńki domek i weszła do niego, chcąc odpocząć. W domku wszystko było maleńkie, ale takie czyste i miłe, że trudno opowiedzieć. Pośrodku stał stoliczek, na którym było siedem nakryć, a ponieważ była głodna, z każdego talerzyka trochę zjadła i z każdego kubeczka trochę wypiła, gdyż nie chciała komuś jednemu zjeść wszystkiego. Pod ścianami ustawionych było siedem łóżeczek, starannie zaścielonych, ale ani jednego nie było odpowiednie. Ale ani jednego nie było odpowiednie, aż wreszcie wypróbawszy wszystkie, ułożyła się w siódmym, gdyż było w sam raz, i zasnęła. Kiedy już się ściemniło, przyszli gospodarze tego domku. Było to siedem karzełków, którzy pracowali w górach, wydobywając drogie kruszce.
Od razu spostrzegli, że ktoś był w ich domku. Pierwszy spytał, kto siedział na moim krzesełku? Drugi, kto zjadł z mojego talerzyka? A trzeci, kto ułamał kawałek z mojego chleba? Czwarty,
Kto zjadł moją jarzynkę?
Piąty,
Kto używał mojego widelczyka?
Szósty, kto okropił moim nożykiem? Siódmy, kto upił z mojego kubeczka? A kiedy pierwszy się obejrzał, zawołał: Kto wchodził do mojego łóżeczka? Reszta przybiegła, a każdy zawołał ze zdziwieniem: W moim też ktoś leżał! A kiedy siódmy zajrzał do swojego łóżeczka, zobaczył w nim śpiącą Śnieżkę. Zawołał towarzyszy, którzy byli tak zdziwieni i oczarowani jej urodą, że pozwolili dziewczynce spać dalej. W sumie jakbym w swoim łóżku zobaczył jakąś fajną księżniczkę, też bym jej pozwolił zostać. Wracamy do śpiewania. Śnieżka obudziła się i ujrzała siedmiu karzełków. Przestraszyła się bardzo, ale oni byli bardzo życzliwi i po wysłuchaniu jej smutnej historii zaproponowali, ażeby pozostała u nich i zechciała prowadzić gospodarstwo. Śnieżka chętnie się zgodziła. Cały dzień dziewczynka była sama w domu, a karzełki przed wyjściem zawsze jej mówiły: Strzeż się macochy, która może się dowiedzieć, gdzie żech jest. Królowa myślała, że jej znów, że jest znów najpiękniejsza na świecie. Podeszła do swojego lusterka i zapytała je o to, a lusterko odpowiedziało: Joś tych jest piękno, królowo, jożech ci to zawsze godą, jak te gwiazdy na niebie, ale w pochmurny dzień. Nie no, żartuję, faktycznie, że się piękną, ale za lasami, za górami, za siedmioma dolinami, hasiokami i familokami, za Sosnowcem, Będzinem i za wszystkimi górami zakopanymi, nawet za Międzyzdrojami i Świnoujściem, jech taką fajną księżniczka i una się śmieszka na żywo i una jest piękniejsza jak ty. <gasps> Zatrzęsła się ze złości królowa. Znów myślała tylko o tym, jakby pasierbicę pozbawić życia. Po długim namyśle zła macocha przebrała się za starą handlarkę i w tym przebraniu poszła tam, gdzie mieszkała Śnieżka, u siedmiu karzełków i sprzedała jej piękny gorsecik. Dziewczynka pozwoliła się opasać nowym gorsecikiem, ale stara coraz mocniej ściągała sznur, aż Śnieżce zabrakło tchu i padła martwa na ziemię. Pod wieczór siedmiu karzełków wróciło do domu i ujrzało Śnieżkę leżącą na ziemi, a widząc, że jest za mocno ści- ściągnięta sznurem gorsecika, przecięły go i dziewczynka ożyła. Kiedy się karzełki dowiedziały, co się stało, rzekły: Ta handlorka ci zrobiła, zła królowa to una była, ta handlorka, jo, no, to była una. Szczęście, szczęście jej i jej nie wpuszczaj nikogo, i się w ogóle nikogo, i się jej szczęście wszystkich szczęść i nikogo nie wpuszczaj.
Przeczytaj czerwony kapturek. Ej, po co czerwony kapturek? Co tu się, pozdrowi pan. Czekajcie, czekajcie, ja tu muszę dokończyć. Po pewnym czasie królowa usłyszała od swojego lustra, że Śnieżka wciąż żyje i nadal jest najpiękniejsza na świecie. Długo myślała, aż w końcu czarodziejskimi sposobami zrobiła zatruty grzebień. Przybrała postać starej kobiety i poszła za lasy, za góry, gdzie mieszkała Śnieżka, u siedmiu karzełków. Zapukała do drzwi i zawołało:
Piękny mam towar i bardzo tani.
Śnieżka zaciekawiona wyjrzała przez okno. Handlarka namówiła ją, by kupiła grzebień. Gdy tylko Śnieżka wpięła grzebień we włosy, padła jak martwa na ziemię, bo tam na tym grzebieniu były mędy. A mędy to są wszy. Jak nie wiesz, to se w gogle wpisz ty. No. Kiedy karzełki wróciły do domu i ujrzały Śnieżkę leżącą na ziemi, domyśliły się, że to sprawka jej macochy. Obszukały więc Śnieżkę i znalazły zatruty grzebień, a kiedy go wyjęły, dziewczynka znów otworzyła oczy. Opowiedziała im, co się stało, a karzełki jeszcze raz przestrzegły ją i zabroniły jej otwierać drzwi. Po raz trzeci przybyła królowa w przebraniu wieśniaczki handlującej jabłkami. Śnieżka wychyliła się z okienka i zawołała:
Nie mogę cię wpuścić, siedmiu karzełków tak mi rozkazało, ale w sumie to jabłko jest tak dobre, żebych zeżarła.
Masz słuszność, rzekła wieśniaczka. Odchodzę już z moimi jabłkami, tylko jedno chcę ci podarować. Ponieważ Śnieżka była wciąż nieufna, dodała:
Widzisz, kroję jabłko na pół, te czerwone połowę ty zjesz, a te żółte zjem jo.
Jabłko było tak zrobione, że tylko jedna połowa, ta czerwona, była zatruta. Śnieżka przyglądała się jabłuszku i nie mogła oprzeć się pokusie. Wyciągnęła rękę i wzięła zatrutą połowę jabłka. Ledwo jednak połknęła kawałek, padła martwa. Widząc to, królowa zawołała:
Tym razem już cię twoje karły nie łobudzą.
A kiedy znów spytała lustra:
Lustereczko, lustereczko, powie przecie, kto je najpiękniejszy na świecie.
Lustereczko odparło: Jo, królowo, tyś jest najpiękniejsza na całym świecie. Jo, jakbym cię normalnie tyn teges, to ino szkoda, że jest lustrem. I tak odzyskało spokój jej zawistne serce, a karzełki powróciły. Powróciwszy do domu, znalazły Śnieżkę martwą i nadaremnie starały się przywrócić jej życie. Ułożyły ją na katafalku i siadły dookoła, przez trzy dni opłakując Śnieżkę. Wreszcie postanowiły ją pochować, ale wyglądała tak pięknie, że zawołały: Bierz póki... Nie, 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 nie.
Nie, nie, nie możemy oddać tej czarnej ziemi. Ona jest tako piękna, że ja ją nie wrzucę w tyw. Nie, ja tego nie mogę zrobić. Nie wrzucaj ją w trumnę. Ona jest za piękno, a ziemia tako czorno. Ona nie będzie wąchała kwiatków od spodu, bo jest za piękno i jest choro na zatoki. Ona wąchać nie może. Ona jest choro na zatoki, nie może. Długo leżała Śnieżka w szklanej trumnie i wciąż wyglądała, jakby spała. Zdarzyło się...
Piotr mówi, co mam robić, tata. Jak się nudzisz, podpierdziel sąsiada.
Pryku X. jeden złoty. Gradu poka obrazki.
Dobra, dobra. Ja tutaj, ja tutaj trochę, wiecie, jak coś, to tu trochę zmieniam tą bajkę, żeby było śmieszniej, nie? Pokaż obrazki. O, tydyn. Obrazki, proszę. No i zgubiłem się. Zobaczył on szklaną... A, długo leżała, jakby spała. Zdarzyło się raz, że młody, piękny królewicz przejeżdżał przez las. Zobaczył on szklaną trumnę, a w niej piękną Śnieżkę. Zwrócił się do karzełków i rzekł.
Dajcie mi tę trumnę, zapłacę wam ile tylko zechcecie. Bo ja jak ją dotknę, ją pocałuję, to ona ożyje, bo przy mnie wszystkie kobiety od razu stają się ciepłe, a widzę, że ona jest zimna. Ja ją rozgrzeję płomieniem miłości i znowu życie w niej zagości.
Ale karły odpowiedziały. Nie oddajemy jej za skarby całego świata. Nie oddomy, nie oddomy, una jest naszą i koniec świata. Nie oddomy. Na to królewicz.
O, więc podarujcie mi ją, gdyż nie mógłbym teraz żyć bez widoku tej pięknej Śnieżki. Będę ją czcić jako najdroższą dla mnie istotę na świecie.
Po tych słowach ulitowały się karzelki i oddały królewiczowi trumnę ze śpiącą w niej ścieżką, ścieżką, śnieżką, śnieżką, nie ścieżką, śnieżką. A ten kazał pachołkom nieść ją na ramionach. I zdarzyło się wtedy, że jeden się potknął. A przy tym wstrząśnięciu wypadł z ust Śnieżki kawałek zatrutego jabłka. Po chwili dziewczę otworzyły oczy i znów ożyło.
O Boże! Gdzie ja jestem? Czemu jakiś wariot mnie zamknął w szklanej trumnie? A co to ja jestem? Pomidor, że mnie w szklarni trzymota? Wypuść na mnie!
A królewicz uradowany odpowiedział.
O, jesteś u mnie, kobieto, coś ci się stało, ale ja cię wykupiłem i teraz cię będę kochał, ale mam nadzieję, że nie będziesz złą kobietą, tak jak ten, bo cię zabiję.
I jeszcze dodał kończąc, kocham cię ponad wszystko na świecie. Chodź ze mną do zamku ojca, ty będziesz żoną moją.
Śnieżka uradowana poszła z nim, a ślub ich odbył się bardzo uroczyście.
Na podstawie tłumaczenia Marcela Tarnowskiego czytał dla was Gradu, czyli Janusz oraz król Julian. Tudut.
Tudut!
A gdzie dobranocka? <laughs> No i jak się bajka kolejna podobała?